Wiesz, Zeroskill Mordo, nie tacy byli. I wiesz, o co chodzi?
Życie driftowe, proszę. Dobra, Piotr?
Nagrywa się, tak?
Powiedz jak sytuacja, powiedz jak sytuacja wygląda.
To się kameruje. Otóż powstał otwór.
Tu jest tak zwane
Normalnie.
Normalnie.
okno życia.
O. A zaraz zobaczymy, jak to wygląda w środku.
Także otwieramy.
Jak wygląda? Normalnie satelity się rozpadły, nie?
Pewnie tak.
Znaczy, na pewno.
Ale to
Nie wiem, to, to jest mój pierwszy dyfer, który zarżnąłem, także wiesz.
Nie. To satelity, to jest standard.
wszystko trzeba doświadczyć w życiu.
Ja widziałem, tam jedna leży na dole.
Prawda?
Tak, no.
Tomaszu, wszystko trzeba doświadczyć w życiu, nie?
Tak widziałem. Osobiście widziałem.
To ten gejbal?
Tak. No? Ja mam jeszcze taką funkcję, że o?
Dziękuję.
No, kurwa, właściwy człowiek we właściwym miejscu.
Na właściwym miejscu.
Bo dyfer już ten, że nie się skupił.
Kurwa, może dałoby się go jeszcze pospawać.
Jakby był pospawany, wychodził, nie?
Ale przecież to nie ja tak wyjebał, tylko kurwa satelitka. Ja bym go spawał, nie?
Ciekawe.
Baraz, pospawamy go.
To już do...
Kurwa, jakbyśmy mieli spawarkę i agregat.
To jedź do Bambra, kurwa, szukaj teraz
Ej.
Już go, teraz już go nie pospawasz.
tutaj i...
Ach.
Jak nie? Przy...
Nie, bo wypadł.
Aha, no to a jak?
Razem z koszem się go zaleje i chuj.
Nie, no pospawać go ze wszystkim.
Aha, z koszem go zalejesz, no tak. Ale to musiałbyś półosie włożyć.
Ej, jedziemy?
Kurwa, trochę pijany jestem.
Pamiętaj, że wtedy nie zrobisz tak, słuchaj.
Żeby było równo.
Nie mamy, nie mamy półosi, nie?
Musiałbyś półosie włożyć, bo potem półosi tam nie włożysz, jak będą krzywo.
No właśnie, jak krzywo pospawają.
No nic, no.
To byś musiał na aucie spawać, inaczej tego nie zrobisz.
E, teraz jest cipa i chuj, no.
I kutas.
Półosiek nie wyciągniemy, bo, bo nie mam nakrętki.
Ale powiem tak.
No nie, bo później byś nie włożył półosi, bo jakby trafiły...
Ale nie, popatrz, tam też jest udupcone.
Nie, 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 co za...
A tak też jest, a tak też jest upierdolony.
Ale jaki problem? Czekaj, czekaj, czekaj.
Za mało wtopu!
Wystarczy, wiesz co?
Zaspawać. I będzie działał.
Zaspawać tutaj górne z koszem i działa.
Nie, nie, lepiej. Zaspawajmy tam.
Ale atak jest rozjebane koło.
Haha.
Tak jest?
A, to trzeba tam za...
Tak, a tak jest rozdupcony.
Tam też trzeba zaspawać.
Zaspawaj atak do talerza.
Też, o.
Ale ty... A,
Zaspawajcie wszystko.
Tak.
a kręci się?
Przez chwilę.
Ale dobra, bo to lekko, lekki jest taki przeskok, taki, takie przycierka lekka,
I co? Mówisz...
Takie o.
parkingowa.
Dotrze się, nie?
Się do...
I mówisz, że się dotrze, nie?
się wytrze.
Kurwa.
Dotrze, ale dokąd dotrze?
Do końca.
Mam pieniądz dla
Ładnie poszło.
No i co?
No i co?
Czapa, nie?
Co tu się wydarzyło?
Nie wiem, takie mi wypadło, to źle?
To jebło. Nie no,
A było?
Nie, to jest część zapasowa.
a tu...
A było...
Wyrzucić i skręcić z powrotem,
A ta?
A było... A było...
nie?
To jest druga
A ta jest od czego?
A było wcześniej?
zapasowa.
To jest druga zapasowa.
Nie zaglądałem.
A, to sorry. No, a jeszcze trzecia powinna być.
<laughs> Tak zaspawane chyba, faktycznie.
To jeszcze brakuje jednej.
A kto to spawał?
Słabo było spawane coś.
Nie wiem, właściciel auta poprzedni.
Adam. <laughs> Adam.
Kurwa, nigdy nie można ufać.
No, O.
Tak. Jak sobie nie ufa... A jeszcze jedna powinna być.
O, tu są jeszcze jakieś resztki. A czy jedna prawdopodobnie... O, tam jest jeszcze kawałek, ale jeszcze jedna mogła wyskoczyć w trakcie jazdy. Może być gdzieś tam.
No, coś musiało okno otworzyć.
pięćset metrów od nas.
No nic no.
No nic.
Trochę pytam. O, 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 o!
O! O!
Dobry?
Nie wiem, czy to jest potrzebne, czy nie.
Polecam się, rekomenduję. Chyba już nie.
Chyba już nie. No psz.
No nic no.
Wrzucamy z powrotem, składamy i będzie dobrze.
Czy jak wsypiemy to wszystko do środka i zakręcimy, to będzie dobrze?
Zatrzęsiemy, nie? Kurwa, nie wiem. Spróbujemy, patrz o.
Troszkę trocin, żeby uciszyć most.
No!
Ten, cyferek.
O! Tylko żadnego elementu nie można zapomnieć, nie?
Tak.
Właśnie. Nie mamy trocin, ale są liście. No ale chyba też się nada.
Bakłażany jeszcze tam w środku. No nic no. Dobra, sytuacja wygląda tak, że tu wiecie, że tu nie ma dyfra już. A teraz robimy tak, żeby z tej Sierry, która straciła ładowanie i wspomaganie, Piotr wyjmuje dyfer.
Pomóżcie. Wyrzuciłbyś z biegu z łaski swojej.
Zrobię to. Zostawiłem kamerę.
Dzięki. O kurwa. Do tego dyfra dla odmiany doleję trochę oleju. Tamten możliwe, że miał niewiele, no to się zagrzał i jebnął, albo wpawy puściły. A ten powinien trzymać przez chwilę. Bo to wciąż siedem cali nawkładane. Przesunę was trochę dalej.
Dobrze.
O.
Ja to opanuję teraz. Tak właśnie wyglądają zloty Fordów.
Prawda?
Odkręć dyfer, przykręć dyfer. To i tak lepiej niż B M ki, bo ostatnio jak byliśmy na Tuczempach, to B M ki non stop naprawiały.
Ach. No tak. A Sierra wtedy latała, co prawda nie ta,
Dokładnie. No nie ta, ale to też opan- to też opanujemy.
ale jednak. Oby.
Zrobimy tak, żeby w końcu było dobrze.
Ech.
To mój znajomy zawsze mówił, jak wymienisz silnik i karoserię, to będzie jak nowy.
Co?
Jak wymienisz silnik i karoserię, to będzie jak nowy.
Ech.
Jeszcze musisz to samo powtórzyć tam.
O. Skręcanie, mam nadzieję, pójdzie jakoś lepiej.
A to fajnie, bo się na, na żabie go położysz, wjedziesz do góry.
No, trzeba płośki wsadzić, wał, przyłapać jedną śrubą i potem już będzie z górki.
No tak.
Jebane konie. Dobra, dziewiętnastka.
To dla mnie?
O! To mów, to ja z przyjemnością.
Wyjątkowo nie ja zrobiłem. To, o, tu jest jedzenie.
A te kurczaczki on w końcu ten robi?
Tak, zrobił. To jest jedzenie z grilla.
O.
Wyjątkowo nie ja je zrobiłem, także wiecie, o co chodzi.
O, to, to, to! Zje... Dobra!
Ale też może się ślizga. Wiesz, o co chodzi? Łododo! Opony!
Festiwal spinu! Ej, Andrzej, bo tu się zakłada koła, które oznaczają wjazd na lawetę. A co to oznacza, Piotr?
Że coś się zdupcyło, ale tak nie do końca jest, bo to prawdopodobnie dalej tulejki dają w dupę i dopóki nie założymy normalnych, nie będzie można dłużej pojeździć.
Niedobrze.
Ale i tak jestem zadowolony.
No mogło być gorzej, znacznie.
Wyżej.
Nie.
Jeszcze raz! Andrzej, jeszcze raz. Więcej wiary w siebie, Andrzeju.
A umiesz tak? Nie wyjdzie mi za pierwszym razem, bo to na wideo.
Przedtem też ci nie wyszło.
No, ale już poszło.
Musisz trafić tak, jak idą druty. O, albo mieć ostry nóż, <laughs> albo mieć ostry nóż, a ja mam tympy, patrz. Ja takim nożem tego nie zrobię, muszę tak, wiesz, bić w ten sposób.
Bo to jest nóż tępy jak właściciel, nie?
Tak, to jest prawda.
Ale jednak działa.
To jest nóż, który kupiłem kiedyś za ostatnie pieniądze. Miałem ostatnią dychę w portfelu i...
A to było wtedy.
Tak.
Ale rękawiczka działa.
Yy, tak, poza tym... Poza tym jakbym go zgubił, to bym się...
Ej, młody. Co się zepsuło?
Młody.
Co?
Młody.
No?
Co się zepsuło, młody?
Jestem w kamerce.
Co się zepsuło, młody?
I, ben- i będę w tym.
Pokaż, co się zepsuło.
Co? Ale nie, nie, to się silnik nie, silnik, silnik się nie popsuł.
Pokaż to. Tu, tam, o. Tam. Widzicie mój palec?
Silnik się nie popsuł, tylko tulejki.
Szyny były złe? I, i szyny też były złe, nie?
I Robert Tape też jest.
Power tape'a.
Uła. Uła.
Tu załadowany. Udało się załadować lepiej niż ostatnio. Mamy już wprawę. Tu też po sam sufit cygański wóz. Też się typy pakują. A tam jest star. Będziemy jeździć starym.
Robię relację pozlotową. Tak. Boa wbrew obiegowej opinii nie jest jednak zajebywalne. Weź ten tam.
Tu jeszcze masz dziurę, nie?
Tu jest dziura jeszcze pobołowa.
Tu są dwie dziury po felce.
A tu są dwie dziury po feldze. Jak to się stało, panie władzo? Boa się posikało wodą ze wszystkich możliwych miejsc. Cały zażygany. Zbiorniczka to nie widać w ogóle co jest. Ale działa. Świadczy o tym stos upalonych felg. Nawinięta tutaj jedna stara opona. A tutaj przewód hamulcowy. A tu przewód hamulcowy urwany. I hydro przestało działać. Ale działało. Jeszcze tylko kilka kół do spakowania. I ten. I można się zbierać. Tu są żołnierze. Żołnierzy wczoraj woziłem. Siema, robię relację pozlotową na, na YouTube'a. Wojsko polskie przyjechało.
Pojeździli.
Pojeździli.
Bardzo fajnie, prawda. Bardzo fajnie.
<laughs>
Czas na parę słów od Brodatego. Otóż tak. Druga część odcinka za nami. Jak widzieliście, pewnie dyfer wyskoczył, bo, bo nie ogarnął mocy i możliwe, że nie miał oleju. A i oczywiście był to dyfer wkładany, czyli wszyscy wiemy, że takich dyfrów to najlepiej nie trzymać nawet na półce, ale jak już masz, to, to możesz trzymać. Nie musisz specjalnie wyrzucać po moich słowach, nie? Co dalej? Myśleliśmy, że będzie więcej awarii silnikowych, a były tylko te nieszczęsne tulejki, których nie mam tu przy sobie, żeby wam pokazać, o co chodzi. Ale w którymś odcinku na pewno będą te tulejki pokazane, bo nie zostawię tego tematu, tak? Ogólnie fura się spisała, my się spisaliśmy, co prawda mogliśmy to lepiej jeszcze rozegrać, ale jest dobrze. Jest nawet bardzo dobrze, więc yy, to będzie wszystko w tym odcinku. W następnym prawdopodobnie będzie dyfer. Bo co to za zero skill bez wymiany dyfra, tak? A teraz jeszcze, jak zniknę teraz, tak się... Będzie bonusik. Ja tu podejdę, bo tu mam mało baterii tutaj, to się wyświetla tu bateria u mnie. A tu jest wyższy, niższy zero skill. Bo potrzebujecie tylko karoserii, do której rzucicie zawieszenie. Gdzie będzie się trzymała chłodnica, to jest najważniejsze, i zbiorniczek. Zbiorniczek też jest ważny. A tutaj po prostu wrzucacie silnik tak o, upuszczacie go, nie? Wpada do tego i przykręcacie w randomowym miejscu. I ładujecie największą turbinę, jaką macie w garażu. I dzięki temu to jeździ, nie? A mapę bierzecie z tamtej Granady. O!
I to działa. No i cała filozofia, nie?